Witam Was na kolejnych targach Zieleń to Życie na hali Expo w Warszawie. Może nie wiecie, ale co roku tutaj odbywają się takie Oscary ogrodnicze, gdzie prezentowane są nowe odmiany roślin i wybierana jest najlepsza odmiana z danego roku. I dzisiaj pokażę Wam wszystkich laureatów, zdobywców srebrnych, brązowych i zdobywcę złotego medalu. Zapraszam. Główną nagrodę w tym roku dostała laurowiśnia Mirineda. To jest najmniejsza laurowiśnia dostępna na rynku, a wygrała tak naprawdę dzięki swoim pomarańczowym przyrostom wiosennym, jakie są ładne, chociaż dla mnie wybór dosyć kontrowersyjny, bo roślina jest dosyć taka, no według mnie oczywiście, nijaka. No ale cóż, lecimy dalej. A teraz z Ameryki przechodzimy do amerykańskiej borówki, ponieważ odmiana Camembert jest odmianą ozdobną borówki, ponieważ ma bardzo bordowe liście i w sumie to jedyne, co ją tak uszlachetnia. Również dla mnie kontrowersyjny wybór, no ale cóż. Odmiana Toro po prostu, tylko z czerwonymi liśćmi, więc owoce całkiem spore, ale bez szału. A teraz roślina, która była moim faworytem, jednym z dwóch, czyli miłorząb Gold Flame. Jest to bardzo wąska odmiana miłorzęba, która ma bardzo złote liście, ma e, wąskie liście, ma złożone w rulonik liście. Bardzo ładna odmiana, taka fastigiata, coś takiego, jeżeli wiecie, o czym mówię. E, ładna roślinka, naprawdę mi się bardzo podoba. Z chęcią chciałbym mieć ją w ogrodzie, no niestety przez kilka lat będzie utrudniony dostęp do niej, ze względu, że to nowość. Lecimy dalej. Były dwa miejsca, drugie są dwa miejsca, trzecie. Na pierwszy rzut polska odmiana świerka serbskiego Golden Rain, bardzo ładna również odmiana świerka serbskiego o bardzo żółtych igłach. Troszeczkę wygląda, jakby troszeczkę przysychała, szczerze mówię, tak no, ale z daleka bardzo ładnie się prezentuje, z bliska troszeczkę gorzej moim zdaniem, ale fajny wybór. I chyba mój faworyt, nawet miłorząb nie był taki fajny. Szkoda, że dopiero trzecie miejsce ex aequo. Judaszowiec. Judaszowiec Golden Fall. Piękne, duże liście zwisające praktycznie od samego czubka do samej ziemi. Piękne, ogromne liście, żółte, bardzo fajne. Moim zdaniem to powinno wygrać, ale to jest tylko moje zdanie. Piękna roślina. Mamy również dwa wyróżnienia. Najpierw róża R O P zero siedem, jeszcze nie ma swojej nazwy, takiej um, rynkowej. Bardzo mała odmiana różowej róży. Według mnie bardzo ładna, takie moje miejsce trzecie. Drugie wyróżnienie, czyli hosta Gypsy Lemon. Szczerze mówiąc, nie porwała mnie ta roślina. Wygląda jak taka hosta Dune, coś takiego. Teraz opowiem Wam o reszcie roślin. Yy, tutaj mamy Clematisa Snowstorm. Piękne kwiaty, naprawdę bardzo ładna roślina. Yy, następnie mamy yy, Hydrangea Skyfall Fren.
Coś w ten deseń. Um, orzech włoski, um, Jacek Lubelski. Tutaj mamy bezkoralowy Lemon Lace, bardzo fajna roślina. Szczerze mówiąc, na początku myślałem, że to jest klon palmowy tak z daleka. Naprawdę ciekawa roślina, szkoda, że będzie dopiero późno w sprzedaży. Heuchera Rex Black, dla mnie żurawka jak żurawka, szczerze mówiąc nic ciekawego dla mnie. Pinus czy kosodrzewina Tukan, polska odmiana, mi się podoba osobiście, żółte takie fajne przebarwienia. Tutaj mamy roślinkę Fargezja. Fargezja. Taka bambusowata, fajna też. Roza Incredible Fruit. Bardzo ładnie pachnie, niestety nie mogę wam tego pokazać, ale, ale warto powąchać, jeżeli tylko będziecie mieli taką mm, okazję, to jak najbardziej was tutaj zachęcam. Metasekwoja Marta, fajna odmiana, taka lekko żółta, zwykłej metasekwoi, trochę krótsze igły, ale jak najbardziej ciekawie to wygląda. Roślina, której nie było um, sadzonki przedstawionej, Klematis Jan Paweł, Jan, <laughs> przepraszam, Jan trzeci Sobieski. Roślina um, wygląda fajnie, zacnie, natomiast szkoda, że nie mogliśmy zobaczyć jej w pełnej krasie. Tak naprawdę. Chwilę możecie zobaczyć moje buty, żeby zobaczyć teren biały mikrokable. Podobne odmiany są na rynku. Mi się te derenie kolorowe nie podobają. Wiem, że jest dużo ich zwolenników. Mi osobiście nie przypadają do gustu. Według mnie wyglądają troszeczkę, jakby były chore. Ale to tylko moja, moja opinia. Róża Jamelicus, chyba tak się czyta. Bardzo fajnie wygląda z tymi owocami. Niestety nie kwitła na, na, na wystawie, no nie jej pora, natomiast fajne te owoce, małe, ozdobne. Tutaj mijamy miłorzęba i mamy hortensję Pitif Star. Nie mu, to jest ten sam hodowca, który wyhodował budleję Free Pette Tutti Frutti, coś takiego. Roślina trochę jak Great Star, coś takiego, taka hortensja ładna. Budleja Butterfly Tower, bardzo fajna roślina, ze względu na to, że ma bardzo wzniesiony pokrój. Fajna budleja, jestem ciekaw, jak będzie wyglądała, jak będzie większa. Jest za wcześnie, żeby to zobaczyć, ale naprawdę ten wzniesiony pokrój e, ciekawie wygląda. Myślę, że no, może być bardzo ciekawym pomysłem e, do ogrodu. Buk Mid Midnight Father. E, Buk jak buk, moim zdaniem nie jest zły, natomiast troszeczkę te małe liście, nie jestem fanem małych liści, szczerze <laughs> mówiąc, zresztą wiecie po moim werdykcie Judaszowca. To jest y, fajna roślina Alstroemeria River Valley. Mm, Świetna roślina, to będzie do donic, do domu. Jak tylko wejdzie do jakiejś sprzedaży takiej ogólnej, o, bardziej ogólnej, myślę, że będzie hit sprzedażowy. Bardzo fajny, fajna roślina. Świerk Szelest przez pana Sylwestra Szelesta wyhodowana. Też fajna, fajne tutaj takie białe końcówki, coś w stylu jakiejś tam plumozy, warigaty, coś takiego. Fajna, fajne tutaj rośliny, większość z nich taka część była taka dosyć oczywista, jakieś nowe żurawki, które no wiadomo, nowa odmiana, chociaż tak naprawdę nie wiadomo, czym się różni od reszty, ale mamy też jakieś fajne róże, mamy fajne yy, yy, klematisy, klematis floridens, jeszcze o nim zapomniałem powiedzieć. Yy, fajne yy, kwiaty, takie pełne, półpełne. Mamy fajną metasekwoję, róże, hortensje też całkiem spoko. Mm, mamy fajnego judaszowca, yy, ta borówka też ciekawa, chociaż czy zasługiwała na medal, nie mi oceniać. Mm, to fajna róża tam miniaturowa, jeszcze bez nazwy, więc myślę, że jest co, mm, na co czekać. To tyle. Widzimy się za rok na kolejnej wystawie. Na pewno będę relacjonował. Cześć!